Operacja zimowy drifting na lodzie. Miota nim jak szatan! Jest frajda duża, naprawdę mi się podoba. Hej, cześć, siema, jest strasznie zimno. Ręce już mi odpadają, a dzisiaj jeszcze będziemy jeździć na torze. Przyjechałem do Warszawy, jak widać za moimi plecami stolica. Taki bon podarunkowy dostałem od brata, od Kamila na gwiazdkę. No i co, no pora go zrealizować. Będę jeździł prawdziwą BM-ką, klatka, prawdziwy samochód rajdowy na prawdziwym torze. Pierwszy raz w takim samochodzie, także będzie się działo i już się nie mogę doczekać. Rozgrzewamy silniki. Gdzie mam jechać?
Co, z woli ciśniemy na Bemowo, na, jak to było, Estakady 5?
Estakady 5, dokładnie. Trzeba się rozgrzać przed jazdą na torze.
Tak, nie w moim wozie. Nie w moim wozie.
Coś taki zestresowany wyglądasz, co? Boisz się, że cię pokonam na tym torze?
Ty mnie pokonasz, jeszcze na go-kartach pokonałem, wystarczy.
A tam na gokartach to wiesz, śliska nawierzchnia była.
Trzeba mieć tu.
Dobra, i tu Marcin w lewo masz.
Skręcamy w lewo. Panie Darku, my na tor! Wiem!
Nie! Cykasz się trochę?
Tak.
Trochę. Kurde, szkoda. Ej, wracamy, wracamy. Tu w lewo ciśnij.
Ten tor. Ale jest mokry tor.
Także nie, <laughs> boczkami będziesz jeździł nawet bez dużej chęci.
No i idziemy na tor.
No i git.
No i git, wszystko w temacie. Jesteśmy już na torze, widzicie za mną dwie BMki, zaraz nam szef o tego toru opowie coś o tych samochodach, o torze i w ogóle zajebiście. Pierzchalski Marcin, witam, Turbo Driver.
Opał, cześć.
Opał, witaj. Powiedz coś na temat tych samochodów, którymi zaraz będziemy jeździć. Którym będzie na początek najlepszy.
To jest A chcesz od przedniego napędu czy tylnego zacząć?
Tylny napęd.
Tylny napęd. To spróbuj sobie na razie którymś ze 30, znaczy którąś ze 30.
No.
To są IS-y, seryjne silniki, krótkie skrzynie, do tego krótkie mosty ze szperą. No i to jest takie przedszkole RWD. Najmniejsza moc, przy czym kupa frajdy, szczególnie dziś, kiedy mamy dużo lodu i dużo śniegu jeszcze póki co, ale też są łaty z betonu, więc musisz uważać. Natomiast potem jak już to sobie spróbujesz E30, to zapraszam Cię do E36, 2.8, prawie 200 koni.
Też leciutkie auto, z tyłu krótki most ze szperą. No i tu już się zaczyna frajda. Może akurat dzisiaj nie wykorzystasz w pełni możliwości tego samochodu, natomiast na pewno zobaczysz różnicę, jak to z dołu jedzie i że to jest też trochę inne zawieszenie niż we 30. Ono jest troszeczkę spokojniejsze, ale też dzięki temu pozwala szybciej jeździć w zakrętach.
Okej, a coś na temat toru? Jaka jest w ogóle długość, zakręty?
Tor. Tak, tor ma długości 1100 metrów, 24 zakręty. Jest tu bezpiecznie, nie ma żadnych słupów, żadnych latarni, drzew i tak dalej. Jedyne, co możesz zrobić, to wypaść w opony. Przy czym prosiłbym cię, żebyś traktował opony jak krawężniki. Bawmy się bezpiecznie, natomiast możesz tak naprawdę sobie na bardzo dużo pozwolić.
Że... Okej. No dobra, to komu drogę temu czas, także...
No, trapi na nogę. Ja idę sobie do budy, bo tam cieplej, a ty się przygotuj.
Okej, jedziemy. Trzeba założyć czopek. Ja tu mam małą głowę.
Zacznij od czepka.
Tak, od czopka. Dajcie.
Będzie?
Pod brodę zapnę to akurat.
Zapinamy,
Czekaj.
O.
Jeszcze raz, bo chyba nie siedzi.
Dobrze jest, sprawdzone.
Teraz usiadło. Ze mną jest Alex, instruktor mój, który będzie mi teraz mówił co, gdzie i jak i jakich błędów mam nie popełniać. Także wsiadamy do auta.
Tak, siadaj głęboko w fotelu, najwyżej jak się da. Połóż ręce na kierownicy w takiej pozycji.
No.
Tutaj powinna ci pod nadgarstkami przechodzić kierownica. Wciśnij sprzęgło do końca. Jest ok?
Prawdziwie rajdowy samochód.
Teraz zapinasz dwa górne. Dobra.
Dobra, teraz już nie wylecę z samochodu. Dobra jest, teraz wiesz, trzeba skoncentrować się trzeba teraz. Już nie ma żartów. Dobra, więc teraz co zrobić, żeby nic nie zrobić złego po prostu.
Kilka zasad technicznych. Po pierwsze, naszymi samochodami jeździmy tylko na trzecim biegu. W samochodach mamy zamontowane krótkie przełożenie 144, szpery 25%. W związku z tym samochód będzie się obracał, tak, koła będą się obracały równo, nie będzie tego efektu otwartego dyferencjału.
Mhm.
Także na zakrętach, szczególnie jak jest tak ślisko, jest ciężka pogoda, upada śnieg, będziesz musiał sobie ostrożnie jeździć, trochę dawkować ten gaz. No i właściwie tyle, wszystko Ci pokażę w trakcie jazdy jeszcze.
Okej. Jest frajda duża, naprawdę mi się podoba.
Dodaj trochę więcej gazu i już kontrę zakładam. Jazdy.
No i obraca mnie, naprawdę nie jest łatwo. No nie jest to takie proste, jakby się mogło wydawać. Uczy pokory na pewno.
Słuchaj, ważnym elementem driftingu jest to, że w momencie, kiedy wchodzisz w poślizg, samochodem już w poślizgu sterujemy gazem, a nie kierownicą.
Tak. Mhm.
W związku z tym musisz po pierwsze założyć kontrę, tak, czyli będziesz w kierunku przeciwną stronę do zakrętu, zanim poczujesz, że samochód zaczyna się obracać, bo musisz wyprzedzić jego działania.
Rozumiem.
Już kręć kontrę, już kontrę. Zawsze musisz, jeżeli chcesz jechać po ślizgu, zawsze wchodź maksymalnie od zewnętrznej, bo każdy poślizg ścina zakręt, w związku z tym może ci nie starczyć zakrętu.
Aha. Okej.
Dodajesz trochę gazu, wchodzisz w poślizg, utrzymujesz ten gaz w takiej pozycji. Jeżeli złapiesz już odpowiedni poślizg, to trzymasz sobie ten gaz. Jeżeli chcesz, żeby samochód się trochę wyprostował, to odpuść gaz, a nie dociskaj, to będzie w poślizgu.
Czyli ciągła pulsacja.
Generalnie nie za dużo, nie za mało, nie możesz już za bardzo odpuścić, bo samochód ci wtedy zacznie się prostować. Jeżeli dodasz go za dużo, no to wtedy samochód zacznie się obracać w niekontrolowany sposób. Kontra do końca, trzymaj kontrę.
I jazda na lodzie chyba najwięcej uczy, nie? To jest najwięcej trzeba mieć wyczucia.
Tak, przede wszystkim tak. Przede wszystkim dlatego, że jak jedziesz po takiej nawierzchni, to nie musisz jechać szybko, żeby osiągnąć to samo. Jazda w drifcie czy jazda po prostu rajdowa na czas to nie jest tylko i wyłącznie teoria. Jeżeli masz zmienne warunki, zmienną nawierzchnię, taką jak tutaj, tutaj po prawej stronie masz lód, a po lewej stronie masz beton zasypany trochę w śniegu, tak?
Przewidywać trzeba.
Dokładnie, musisz się dostosować do warunków, musisz tak ułożyć samochód, żeby on zawsze wpadał w te najlepsze, najodpowiedniejsze dla ciebie warunki.
Ile mamy już kółek?
Teraz jedziemy piątą.
Piąte. Jak oceniasz moje pierwsze?
Wiesz co, myślę, że znacznie lepiej niż inni kierowcy. Przede wszystkim nie jesteś brawurowy, starasz się zachowywać spokój za kierownicą. To jest ważne.
Aha.
Za kierownicą nie wolno być agresywnym, nie można mieć szybkich, ostrych i nieprzemyślanych reakcji, bo samochód na wszystko zareaguje, tak? Więc tutaj...
Ja zawsze powtarzam, że trzeba zachować właśnie ten spokój, bo każdy gwałtowny ruch wyprowadza z samochodu.
Tak. Dokładnie. Wbrew pozorom za kierownicą trzeba być skupionym, ale wyluzowanym. Trzeba się wyluzować. To nie może być spięte, agresywne jeżdżenie, bo to nigdy, nigdy nie pomaga. Daj trochę gazu. Załóż kontrę. Dodawaj powoli gazu.
A, już rozumiem.
Teraz zrozumiałeś?
Już rozumiem. To przełamanie.
<laughs> Dokładnie.
Tak, teraz...
Ten moment, w którym zakładasz kontrę i samochód zaczyna jechać po ślizgu, to jest twój moment kluczowy, w którym musisz zacząć regulować go gazem.
Tak.
Odpinamy pasy, podriftowaliśmy już cały dzień. Cały dzień mówię. Podriftowane, teraz trzeba spróbować sił w przednio-napędówce. Ale emocje są niesamowite, po prostu zero kontroli, ale gdzieś ją można znaleźć i szukać tej przyczepności. Alex mi wytłumaczył wiele, wiele istotnych rzeczy, których nie byłem świadom i no, myślę, że będę bardziej świadomym kierowcą niż do tej pory. Zdecydowanie bardziej.
Na pewno zapraszam ponownie na jakieś pogłębianie wiedzy, jeżeli chodzi o technikę jazdy i myślę, że widzisz to na plus.
Uff. Zdecydowanie tak. Jep, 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 ram, pam, pam, pam. No, ja już jestem najeżdżony. Chyba na dzisiaj odpuszczę, bo jest tak kurewsko zimno. Jest taka zima syberyjska, że po prostu już mi się nie chce. Jak wam się podobało? Bo mi bardzo. 10 kółek za mną, driftowaliśmy BM-ką, mieliśmy jeszcze jeździć 106, ale jest taki lód, że po prostu wrócimy tutaj, kiedy będzie cieplej i kiedy będziemy mieli większą przyczepność. Polecam wam to miejsce, zaliczam je do takich świadomych miejsc dla każdego kierowcy. Możecie tutaj przyjechać nawet bez prawa jazdy, spróbować swoich sił w jeździe takiej bardziej ekstremalnej po torze. To był mój pierwszy raz na takim wyznaczonym terenie. Przede wszystkim jest tutaj bezpiecznie. Nie ma żadnych słupów, betonów i miejsc, które mogłyby was zaskoczyć, czy byście mogli uszkodzić, czy tam, no, naruszyć swoje zdrowie po prostu, tak? Miejsce na piątkę z plusem, także każdemu polecam, żeby spróbował swoich sił w takim miejscu i w tym miejscu szczególnie, bo tor jest wymagający i naprawdę to było fajne, fajne doświadczenie. Jeszcze tutaj są auta przednio-napędowe, czyli Peugeot 106 i różnego rodzaju Golfy. Każdy z tych samochodów ma pedały po prawej stronie, czyli instruktor, który was szkoli jeździć, ma pełną kontrolę nad tym, co robicie. Kiedy, no nie daj Bóg, by się wypadli z toru, może temu zapobiec. Dowiecie się więcej na rallydrive.pl, tam możecie zapisać się na jazdę, możecie przyjechać i wziąć ten zakręt driftem, patrzcie. A poza tym możecie sprezentować, tak jak zrobił to mój brat dla mnie, swojej bliskiej jakiejś osobie, jazdę takim samochodem, żeby spróbował, żeby zobaczył, jak to jest. A nuż połkniecie bakcyla i będziecie chcieli robić to częściej. Było fajne doświadczenie i na pewno będę bardziej świadomy na drodze. A o to chodzi właśnie, żebyśmy byli świadomymi kierowcami.
Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie.